Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś mówimy o ostatnim bosaku ratunku Kaczyńskiego. Bosak po prostu zabrał się za ratowanie i muszę Państwu powiedzieć, że w mojej ocenie to nie był szantaż, bo patrzyłem na oczy Bosaka, jemu po prostu coś obiecano, za coś go kupiono. Przypomnijmy, Bosak latał, myśmy to ujawnili w roku 2023, jeszcze przed pierwszymi wyborami. On latał do Obajtka, do Orlenu. My to powiedzieliśmy, zanim pojawiły się zapisy z księgi. Zapytaliśmy go, ile razy był na ulicy Bielańskiej w Warszawie, z kim się spotykał w środku. Krzysztof, bo się znamy, jesteśmy na ty, zignorował moje pytania, nie odpowiedział, nie zajął stanowiska po prostu.
W końcu będzie musiał.
Znaczy, to jest tak, że Krzysiek Bosak jest bez wątpienia jednym z najbardziej doświadczonych polityków, ma ponad ćwierć wieku czynnej służby wyborczej, natomiast znaczy, czynnego działania w polityce, natomiast ja jeszcze przypominam, my też na to zwróciliśmy uwagę, to było rok 2022, miała miejsce wiele mówiąca scena, kiedy Bosak występuje w Sejmie. To jest ten Sejm jeszcze, gdzie Konfederacja miała 11 posłów i po zejściu z mównicy sejmowej patrzy się na Mariusza Kamińskiego, który siedzi w ławach rządowych na tego i wychwyciły kamery, jak skinieniem głowy Mariusz Kamiński mówi Bosakowi: było dobrze, było okej, jesteś rozgrzeszony. Bez wątpienia Krzysztof Bosak był człowiekiem inwigilowanym przez PiS. Podobnie zresztą jak Grzegorz Braun. My Państwu powiemy trochę więcej na ten temat w innym osobnym materiale, w latach 2021-2022 Grzegorz Braun był robiony wedle naszej wiedzy również Pegasusem. On był podejrzewany próbowali mu pisowcy wmówić to samo co nam, czyli artykuł 130. Zresztą, wiecie Państwo...
Bosakowi też, Janku, jego bratu.
Tak, ale To jest tak, że PiS po prostu stosował tego typu paragraf jako pretekst do zakładania.
Taki młot do rozwalania sądów, żeby koniecznie zróbcie to, bo to jest poważna sprawa.
Bo tak, bo jest zagrożenie bezpieczeństwa państwa, to są szpiegostwa, tu są różne dziwne rzeczy.
Każdy sędzia nawet najbardziej bezstronny, jeżeli ma takie informacje i jeżeli przychodzą mu funkcjonariusze, którym należy ufać i mówią mu, że no tak, ale dla dobra państwa oni nie mogą jeszcze tam wszystkiego, no to sędzia wierzy i robi. A że nie musiał pisać uzasadnień, bo dopiero teraz sędziowie muszą pisać uzasadnienia dlaczego, wtedy tylko podpisywał się, zgadzał. Jeżeli się nie zgadzał, to musiał napisać uzasadnienie. I oni na tym bazowali. I tak to wygląda. Przepraszam, jak przerwałem ci.
Tak. I szanowni państwo, przypominam o naszej książce, przypominam o debilu. Debil będzie do państwa, już jest do państwa w drodze do tych, którzy kupili wcześniej. No teraz polecam, bo zostało sto kilkadziesiąt egzemplarzy, więc jeżeli ktoś chce mieć debila z pierwszego tłoczenia, szanowni państwo, to polecamy, bo prawdopodobnie poniedziałek, maks we wtorek ten debil się skończy.
Tylko książkę.
Ja też przypomnę o morderstwie kontrolowanym pana pułkownika Piotra Wrońskiego i wracamy do Bosaka. Bosak wczoraj, no muszę państwu powiedzieć,
No i oczywiście naszą więzień CBA.
no ale to już poleciłem. Tam jest, szanowni państwo, na stronie hognot.pl i uwaga, teraz wjeżdża też, ona będzie już można zamawiać, ale będzie też wysyłka od piątku na stronie capitalbook.com.pl z wysyłką za granicę, ci z państwa, którzy nas pytali. Natomiast Bosak był wczoraj ewidentnie zaskoczony, bo on komentował w studiu kanału Zero, no to muszę państwu powiedzieć, że brwi to miało w okolicach zakoli, jak zobaczył, że Mentzen zabrał na piwo Trzaskowskiego i Sikorskiego.
Złamany.
Z punktu
Pana Nitrasa i panią Violettę Paprocką też. I to dodaję jeszcze także.
jeszcze był tam sponsor, no taki wspierający Trzeciej Drogi, pan Piotrek Osiecki się załapał w kadrze. I mówi się o nim, że jest
Nie bardzo lubi PiS chyba, nie bardzo.
On tam spędził tego, on jest człowiekiem, który
Człowiek, który musiał zapłacić 100 milionów kaucji. Tak.
107 nawet, ale to nawet nie, to jeszcze nawet nie o to chodzi, on tam z jego chyba
7. Udręczył go PiS bardzo mocno.
on chyba był tak samo jak ty na dwa razy i niewiele krócej od ciebie.
Tak. Drugim razem zrobiono mu jeszcze jakiś cyrk, że podobno sobie na urlopy z więzienia wychodzi. Jakieś oszustwo totalne, tak.
Znaczy też, żeby mu jeszcze zaostrzyć reguły.
Prawdą. Żeby mu zaostrzyć, żeby go zniszczyć w więzieniu.
Jest to człowiek, jak widać, pokazał bardzo kontaktowy i z dużą pamięcią. Natomiast on ewidentnie są zaskoczeni. Jeszcze jest piękny dialog, kiedy Wojciech Sumliński Pisze do Wiplera, ale na open. Czy coś się zmieniło, panie pośle? I Wipler mu odpowiada, nie mam pojęcia. Czyli Wipler i Bosak zostali postawieni przez Mentzena przed faktami dokonanymi. To znaczy Mentzen nie skonsultował się, nie powiedział im, chłopaki, robimy zwrot przez burtę. Wiecie Państwo, Tomek, zanim weszliśmy na wizję, powiedział, że po prostu obecna ekipa zrobiła to, co zrobiła, po prostu przelicytowała Kaczyńskiego. Kaczyński chodził zawsze i przywoził, mówił, co to on nie załatwi, co to on nie da i czego to on nie obiecywał. A obecna ekipa tym się różni od Kaczyńskiego, że Kaczyński mógł mówić o tym, że no w 2027 jak zdobędziemy władzę, to damy wam to, to i to. A obecna ekipa może powiedzieć, słuchajcie, to dzień po wyborach zrobimy to, to i to. Horyzont czasowy 2,5 roku, a horyzont czasowy 8 dni czyni, że oferta obecnego obozu władzy no, wygląda, słuchaj, na dużo lepszą. Natomiast to pytanie, co się stanie z Bosakiem, bo Bosak moim zdaniem nie do końca zrozumiał historię, która spotkała dwóch poprzedników, czyli Korwina i Brauna, i ja mam dziwne wrażenie, że jeszcze jedna głowa może się potoczyć w Konfederacji.
W tej chwili, jak widać, dla Bosaka to jest dzwonek alarmowy, bo Bosak to ma tylko żonę w zasadzie, tam co porobił, a jeżeli nagle okaże się, co jest naturalne, że powinna być zmiana też na miejscu wicemarszałka Sejmu, to nie wiem, ile tych szabli ma Bosak, a ile szabli będzie miał Mentzen. Mentzen nie musi czekać 2,5 roku, żeby realnie mieć wpływ na władzę. Rozmowa Trzaskowskiego powinna być rzeczywiście pokazywana różnym politologom, różnym rzeczywiście, różnym ludziom specjalizującym się w tej dziedzinie, bo zobaczcie, Trzaskowski z Mentzenem 4 punkty zgodził się, nie ma problemu. Pozostałe się nie zgodził. Rozmowa była merytoryczna, zupełnie inna niż z Nawrockim. Nie było tej pompy, panie doktorze, panie doktorze, jakieś tego typu bzdury i wiecie, tutaj widać było jedno, bo to trzeba przyznać, musimy być obiektywni. Oni się nie nienawidzą, oni się tak lubią. Oni rozmawiają ze sobą normalnie, nie ma tego. A Nawrocki jest modliszką. Nawrocki chce zeżreć. Nawrocki się na wszystko zgodzi. Jak już będzie górą, to po prostu kopnie w cztery litery. I to jest ta różnica, to widać. Widać to zachowanie. Mentzen też to widzi. Mentzen w tej chwili wykorzystuje pozycję. Perfekcyjnie wykorzystuje pozycję. Ma siłę. I wiecie Państwo, nie jest powiedziane, że tylko Kaczyński może zaproponować Mentzenowi koalicję. Tusk też może zaproponować Mentzenowi koalicję, a być może nawet niekoniecznie Tusk, bo Tusk potrafi też dopuścić innych ludzi. I wtedy, kiedy jest mowa o duopolu, wiecie Państwo, to jest wszystko otwarte. I jak widzicie, siedzą, rozmawiają, szerokie spektrum tych rozmów. Co Wipler, który jest bardzo mocno związany, jest człowiek, jest takim Bielanem Kaczyńskiego w Konfederacji. Do czego Wipler mu potrzebny? Co może Wipler w tej chwili zrobić Mentzenowi? Zaatakują Mentzena i jego brata sprawami, które trzymał Ziobro? To wiecie, to wyjdzie średnio. No, ja wiem, że minister Bodnar no nie bardzo sobie radzi. Pan Korneluk, no nie wiem, co robi, bo patrząc po tym, co się dzieje z naszymi sprawami, z Janka Podsłuchem i moją sprawą skierowaną do Lublina, na której ja pokazuję dowody, to są jakieś żarty, ale to chyba prokurator Gacek już tutaj chyba mocno przesadził, bo rzeczywiście to już są po prostu rzeczy, które są tak ewidentne, widzi to każdy człowiek.
Do podwładnych sprawców wysłał,
Do podwładnych wysyła, żeby sprawdzili szefów.
czy Szewczak, czy szefowie rzeczywiście,
No tak. Poszalał pan, panie Gacek, poszalał pan rzeczywiście.
szefowie są tak przestępcami, tak jak napisali.
Wcześniej, kiedy pana podwładny zgodził się na to, żebym ja zobaczył wszystkie akta, no szpieg Rubcow mógł zobaczyć, ja nie mogłem, to pan szybko go wycofał i pan powiedział, że nie mogę, ze względu na interes państwa. A teraz wysyła pan do Lublina, wysyła pan dokumenty tym, na których ja mam dowody, to żeby sobie przejrzeli te dokumenty? Niech pan nie żartuje, to są jakieś żarty. No. Oni tak to zobaczą, bo część jest w naszej książce. I tu już nie ma o czym mówić. To ludzie zobaczą, nie tylko pan to schowa, ale to zostawmy, bo to nie chodzi o mnie, Janka. I wiecie państwo, Mentzen powiedział jedno. Nawrocki mnie nie zaprosił na piwo. <laughs> A tutaj poszło. Bardzo dobry ruch Radosława Sikorskiego. To jest pokazanie, że można ze sobą rozmawiać. Nie trzeba, nie musi być duopolu, który się rżnie. Po prostu nie musi być Kaczyńskiego. No, dlaczego jeden gnom stary ma rozdawać karty i ma powiedzieć, z tym będzie koalicja, z tamtym nie będzie koalicja, za 2 lata wrócę? Nie wróci, w ogóle go nie ma. No, rozumiecie państwo? Wystarczy to, że ci ludzie się dogadają i powiedzą, a kim ty jesteś? No nie, no nie, ty już nie.
Już siądą. Zrozumcie, przez 2,5 roku może być różnie. Mentzen może być na gorącym krześle. I Bosaki, i te Wiplery będą chciały go teraz ugotować albo przynajmniej uzależnić. On nie musi. On teraz jest na fali, on teraz wygrywa. On teraz ma swój kanał. Więcej, widzicie, co zrobił Stanowski. Stanowski, no, wytrawny gracz polityczny już się zrobił. Stanowski zobaczył, że nie chce zostać na lodzie i skomentował pomysły, żeby Trzaskowski poddawał się temu testowi. No, że to postukał się w głowę, powiedział tak, jak to wygląda. To nie o to chodzi, tylko to, że Alfons zawołał prezydenta Warszawy do tego, żeby się poddał testowi, bo sam bierze na dziąsło. No nie, no słuchajcie, no komedia, no.
To bardzo, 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 bardzo.
Lub spod sklepu przyjdzie do mnie pod bramę i powie, tak, ty mówisz, że ja jestem pijany, a weź się poddaj, samochodem jeździsz, weź alkomat. I powiem, mówię, co,
To bardziej nawet dosadnie, bardziej dosadnie określili, że
napij się kolejnego jeszcze, wiesz, będziesz mnie wołał o alkomat. Idź sobie, no naprawdę, napij.
bardziej dosadnie to internauci określili, że Karol Nawrocki się sfajdał, a Szefernaker chce oglądać bieliznę Trzaskowskiego. Natomiast to jest, tam jest w tej chwili, wracam do tego Bosaka, ostatniej ratunku.
<laughs> Tego nie słyszałem.
Pamiętajcie, jak wyglądało zakładanie Konfederacji. Bo ja, szanowni państwo, byłem tam, po prostu na własne oczy widziałem i tak, sam tam byłem, częściowo pomagałem, chociaż ja nie doklejałem tej części narodowej.
Sam tam byłem, <laughs> robiłem.
Ja miałem zupełnie inny pomysł, żeby skierować to bardziej w stronę środowisk gospodarczych, w stronę profesora Roberta Gwiazdowskiego. Natomiast w momencie, w którym to było lepione, to weryfikacja wyborcza dawała partii Korwina-Mikkego tam ponad 4,7% głosów. Weryfikacja wyborcza Ruchu Narodowego nigdy nie dała im więcej niż 1,5 punktu procentowego w wyborach. To jest ten rząd wielkości. Nie wiem, dlaczego wtedy Korwin-Mikke zgodził się, szanowni państwo, na to, żeby podzielić się 40% do 40%, jeżeli chodzi o wpływy, 20% wzięła Korona. I dziś po wyrzuceniu Korony, Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna, mamy sytuację, w której jest Bosak i jest Mentzen. Tylko, szanowni państwo, to nie jest dwójrządzenie, to jest tak, że władcą absolutnym w Konfederacji został Sławomir Mentzen. I Sławomir Mentzen nie, i to widać, nie zameldował Bosakowi. Jeszcze raz, ja oglądałem to na kanale Zero. No po prostu Bosak miał naprawdę szczękę. Ja go znam, mam tak zwaną mapę jego grymasów z racji, kiedy byliśmy, więc znam jego mimikę. I on po prostu, szanowni państwo, po prostu nie wiedział, co powiedzieć. To była naprawdę
Za 15 minut może nie mieć ochroniarzy, stanowiska i po prostu może sobie siedzieć jak szeregowy poseł i koniec Bosaka. Rozumiecie Państwo? Koniec marzeń Bosaka, bo
Znaczy, on się dogadał. Ja mam wrażenie.
na marszu go wyśmieją i powiedzą mu o jego różnych rzeczach, które tam są źle postrzegane.
Ale ja mam wrażenie, Tomku, że Bosak...
Trzaskowski się na marszu mówił przecież na Marszu Niepodległości z Mentzenem.
Ale Tomku, ja mam wrażenie, że Bosak z Wiplerem nie meldowali Mentzenowi o swoich rozmowach z PiS-em. Oni...
Uważali, że Mentzen jest trzymany za słabiznę. W sytuacji teraz, kiedy rzeczywiście może być dogadana koalicja, to to jest wilcze prawo. Mentzenowi Ziobro i jego kwity mogą mało zrobić albo nic nie zrobić. Bo tutaj już w tym momencie nikt nie pozwoli na manipulowanie koalicją rządową, czy ewentualnie ludźmi, którzy się porozumieli. To nie musi być koalicja, to jest wystarczające. I wiecie Państwo, i sam nie, ludzie nie rozumieją, że nagle przeceniają swoją wartość. Tak jak przeceniał swoją wartość Hołownia. Myślał, że on będzie tutaj rozgrywał pierwsze skrzypce. No nie, zrozumiał, że musi iść razem ze wszystkimi. I tak samo no, Wipler, no tyle, ile trzymają jego sprawę w sądzie. Ile trzymają tą sprawę w sądzie. Przestanie być trzymana sprawa w sądzie na Pradze, koniec, no, bo tam nie jest to długa sprawa, to dotyczy karty kredytowej i praktycznie nie ma Wiplera w polityce. Rozumiecie Państwo? Bosak, no sprawy tutaj jest dużo różnych rzeczy, chociażby niego dokładnie wypytają Kolegium Humanum. Dokładnie, bo on to zamknął i nie grillowali go dalej, grillowali Hołownię, a Bosak był za nimi, po ich stronie. Pan Krysiak nie mówił nic o Wiplerze. Znaczy nie o Wiplerze, tylko o Bosaku. A rzeczywiście jak już ci śledczy Ziobrowi, których się stamtąd może jakoś zabierze, albo to będzie inaczej, zobaczą jak wygląda sprawa dyplomu Bosaka, czy sprawa w ogóle studiów Bosaka, no to wiecie Państwo, To jest niezwykle ważne, żeby Bosak opowiedział, jak te studia chciał robić. No. To jest bardzo ważne. No, on to zgasił i za chwilę, on strasznie szybko to zgasił, jak myśmy powiedzieli. On po prostu zawył i od razu poleciał.
To jest bardzo dobrym PR-owcem.
Tak, i bardzo dobrze. Ale dalej pytać trzeba. No dobra, ale pan wtedy powiedział, że nie. Ale jak to było, pan nam szczegółowo opowie. No, panie marszałku jeszcze, wice. No i wiecie państwo, to łaska pańska na psym koniu jeździ. I posłuchajcie, bez tych fotelików, bez tych samochodzików, bez tych ochroniarzy nagle się kończy. Bum. Zostaje żona w Parlamencie Europejskim dzięki temu, że Korwin jest łatwowierny. O tak to trzeba powiedzieć. I później już słabo. Słabo. A projekt Konfederacji, no to nie wiem, Bosak będzie musiał iść do Brauna. Na przykład, jak Braun potraktuje to, nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo był pogryziony. Braun, sądzę, że pamiętliwy facet. Chociaż, no, jak wiecie, my tutaj żeśmy jasno się określili, jak to wygląda. Także to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne. Pamiętajcie, nikt nie chce być cały czas. Ludzie mają dosyć polaryzacji. A Mentzen może się zasłużyć tym, że razem z Trzaskowskim skończą tę polaryzację. Bo ludzie z PiS-u też chcą być normalną opozycją i niepotrzebny jest wariujący Kaczyński, który wyznacza sobie Alfonsa, który bierze na dziąsło. No po co im takie coś? Zrozumcie, no to już jest, to jest upadek Kaczyńskiego, jak ktoś sobie zobaczy. No, wybrał takiego człowieka. Tam widać, co się dzieje. Było przez chwilę, była euforia, że on może wygrać. Wydaje mi się, że teraz jest różnie. Jest naprawdę bardzo różnie i nie jestem przekonany, czy Nawrocki wygra. A gdyby nawet wygrał pan biorący na dziąsło, to już poszło. <laughs> Szanowni Państwo, to naprawdę jest bardzo źle. Naprawdę jest bardzo źle, bo jest dużo w państwie instrumentów, które no, mogą no, sprawdzać, czy zwierzchnik sił zbrojnych może...
On jest ewidentnie uzależniony. To już potem możemy dyskutować, możemy sobie dyskutować.
No to jest duży kłopot. Zrobił się problem. Zrobił się straszny problem.
Ja tylko przypomnę jeszcze, bo tego, że ten snus,
Nie będzie drugiego Kamińskiego. Nie będzie drugiego Kamińskiego, czyli alkoholika na czele służb i prezydenta na czele wojska. Nie. Koniec tego.
który się przywołał pan Szefernaker, jest w Polsce nielegalny. Bo to są po prostu woreczki z tytoniem. Natomiast to powiem tak, właśnie chciałem to powiedzieć, że ja obejrzałem wyraźnie w internecie, wyłapano 7-8 sytuacji.
Nie wiadomo, z czym to są woreczki.
My w ogóle zrobimy specjalny program, gdzie pokażemy Państwu te filmy załadowane. Tam jest w tym No. No, to robi wrażenie robienia takich chałupniczą metodą. To robi wrażenie, to nie robi...
Tak. Zwijane takie końcówki widać, jakie są sprasowane.
Tak, to nie robi wrażenia seryjnej produkcji. Ja poprosiłem, żeby panowie pokazali markę produktu, którego on używa, żebyśmy mogli sprawdzić, jak wyglądają te markowe torebki i co on bierze do ust. Tak czy siak, szanowni państwo, to jest ciężka forma uzależnienia. Natomiast odnośnie Krzysztofa Bosaka, ewidentnie Jarosław Kaczyński dostał po prostu w michę wczoraj.
Tak.
Internet nie wiedział, co ma pisać. Ogłoszono spontanicznie tam z szeregu trolle się wykluwały, że jeżeli jutro Mentzen nie ogłosi, że mimo wszystko Nawrocki to jest zdrajcą, że nie przystąpi.
Że Nawrocki jest zdrajcą?
Nie, jeżeli Mentzen jutro nie wystąpi i nie ogłosi, że do swoich wyborców, tak, że nie, że mimo wszystko Nawrocki to Mentzen jest zdrajcą, bo tak, bo oni podchodzą, pamiętaj, że Jarosław Kaczyński im powiedział, że on jest depozytariuszem walki o Polskę, że jak to powiedział pan profesor Andrzej Zybertowicz, 40% Polaków, którzy zagłosowali na, no między innymi Koalicję Obywatelską, na Zandberga, na Biejat i na Szymona Hołownię, to są ci, którzy wypisali się z polskości.
Trzaskowski jest zdrajcą. A Mentzen jest zdrajcą.
No on tego typu diagnozę podał.
Tak, panie Zybertowicz, nie profesorze, już tak jeden tutaj pan powiedział, rzeczywiście czekamy na paszporty w jedną stronę, tak, tak.
Ale on też, ja przypomnę wam, bo jak to być, starsi ludzie tego nie pamiętają, że 45 lat temu młody
Ja mam inne poglądy.
pracownik naukowy pisał o tym, jak się powinna reformować PZPR, żeby utrzymać władzę, więc pan Zybertowicz dobrze wiedział, gdzie jest koryto od lat najmłodszych.
Gdzie konfitury na półce leżą, tak.
Tak, więc to jest facet, wiecie państwo, to jest dla mnie, to jest osobiście wielkie rozczarowanie, dlatego że moim idolem mojej młodości był Bronisław Wildstein i potem się okazało, że <laughs> czasami się mówi, że legendy za długo żyją. Nie to, żebym życzył Bronkowi śmierci, zresztą teraz to już nie ma znaczenia dla niego, w tym sensie, że dla jego legendy, bo on tą legendę po prostu tego... To była legenda, no jak się okazało, nieprawdziwa, bo później napisał Cezary Łazarewicz świetną książkę, polecam, Naszewskiej, z której przeprowadził śledztwo, wychodząc z pozycji, że SB zabiła Staszka Pyjasa. Niestety konkluzja, która była, to niestety, że to jest ten jeden z nielicznych wypadków, w których SB nic nie miała wspólnego z tą śmiercią i po prostu facet się napił, nawalił jak stodoła po żniwach i po prostu spadł i się zabił bez udziału osób trzecich. Czasem takie rzeczy też się zdarzały w PRL-u. Trzeba było śledztwa dziennikarskiego, natomiast oczywiście Wildstein w żaden sposób nie skomentował merytorycznie tej książki, tylko zwyzywał Łazarewicza, że powtarza ubeckie po prostu narracje. To jest bardzo charakterystyczne. Wiecie Państwo, że jeżeli zamiast odnieść się merytorycznie, powiedzieć, że tu się mylisz, tam się mylisz, to po prostu wyciąganie na stół i mówienie, że to jest tak jak my mówimy, że nie ma zamachu i nie było zamachu, była tylko katastrofa smoleńska spowodowana niekompetencją i łamaniem procedur przez Jarosława Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego i generała Andrzeja Błasika i generałów, którzy im na to pozwalali. To słyszymy, że wpisujemy się w narrację Putina, ponieważ Putin też twierdzi, że nie było zamachu. Czyli jeśli Putin mówi prawdę, to zgodnie z logiką Kaczyńskiego trzeba zaprzeczać Putinowi i przyjmować inną pozycję niż on. Reasumując, Kaczyński dostał na 7 dni przed głosowaniem, dostali strzała między oczy. Językiem bokserskim, Tomku, moim zdaniem jest mocne liczenie. Polymarket, to co Państwu mówiliśmy, to jest badanie tego, jak głosują ludzie. To jest, szanowni Państwo, po tej debacie 63% do 37%. Taka jest w tej chwili obstawa, tak ludzie obstawiają. Tego typu badanie sondażowe ja uważam za wyjątkowo dokładne, ponieważ to pokazuje, w jaki sposób ludzie obstawiają swoje własne, prywatne pieniądze. Ludzie, którzy decydując się na udział w tego typu zakładach, w tego typu targach, dokonują własnej oceny, dokonują własnych mini badań sondażowych w swojej okolicy, w swoich rejonach, w swoich środowiskach i wygląda, że na tydzień przed wyborami Trzaskowski stabilnie wychodzi na prowadzenie, natomiast no, trzeba walczyć do końca, tu nie wolno odpuścić ani jednego dnia.
Dzisiaj trzeba uważać, co się wydarzy na marszu.
Tak, szanowni Państwo, zapraszamy. Ja będę na tym marszu.
Kaczyński liczy na ofiary.
Tomek ze
Nie dam rady.
względu na kwestie zdrowotne na tym marszu być nie może. I szanowni Państwo, historia bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Przypominamy o naszej książce Więzień CBA. Ona jest na stronie hog.pl. Zaraz będzie na stronie capitalbook.com.pl z wysyłką za granicę. Bardzo dziękujemy. Już niemal 2100 sprzedanych książek w przedsprzedaży. Debil też akurat nas przebił tutaj, bo się pierwszy nakład okazał zbyt skąpy, czyli wydrukowaliśmy 2000 debili, które się praktycznie rozeszły W 10 dni. Szanowni Państwo, jeszcze przypomnę o Polskiej Sycylii. To jest książka. Pamiętajcie, że praktycznie wszystkie nasze książki mają jeszcze audiobooki. One są dostępne na stronie hognot.pl. Na stronie hognot.pl macie na przykład audiobooka, którym audiobooka Debil. No i teraz, Tomku, ty kończysz.
Panie Jarosławie, teraz już przejdziemy do taki plotkarski, taki, bo pan lubi to, bo pan nas tak się sprawdzał, patrzył, jak my funkcjonujemy, jak my się prowadzimy, co tam się u nas dzieje. Przychodził do pana Wąsik, panie Jarosławie, pan Nerz po 17:30. Zabrakło pana na jednej ważnej uroczystości, bo wtedy byłby komplet tego, mam dość. Odbyła się komunia i czytamy tak. Na komunię zarówno Marianna, jak i wciąż aktualny mąż Łukasz Schreiber zabrali swoje drugie połówki. No bo to normalnie, wiesz, no, każdy wziął swoich nowych partnerów. Nieprzypadkowo też w kościele pojawia się rodzina Czarneckich z Przemysławem, kolejnym byłym partnerem celebryckim na czele. Także no, bardzo ciekawa impreza, czyli tam był i starszy pan Schreiber, i młody pan Schreiber, i pani Schreiberowa i ich połówki. Brakowało pana tam, żeby stanął pan Schreiber, pan i tutaj pan w środku i z jednej strony młody pan Schreiber, z drugiej strony starszy pan Schreiber, później te połówki, później jeszcze Czarnecki, później wtedy byście byli w komplecie. Pan wie, o czym ja mówię, prawda? Naprawdę i naprawdę mówię, mam dość, mam dość. Do więzienia, panie Jarosławie. Kiedyś, wie pan, minie ta hipokryzja w Polsce i jak to wszystko wyjdzie, <laughs> po prostu, wie pan, co się będzie działo? Ja ogólnie tylko tak mówię. Tak. Proszę iść i to po prostu. Szkoda, że pan nie poszedł na tą imprezę. Do więzienia.